Tak. Startuje pierwszy samolot z tego lotniska. Wylądował godzinę temu. Silnik nabiera obrotów. No i poszedł. Teraz musi zjechać na dół, przygotować się do startu i niedługo będziemy mieli samolocik w górze.
No, wolno robi. Bieg se zrób.
Co?
Ale jebany ciąg ma.
Mam tylko gardło.
A co to?
Węgla nie ma, nie ma, no.
Nie wiem.
No?
To gardło.
A może jeszcze wiei ma?
No.
Kurwa, trochę ma, ale...
W to sobotę, tak? Aha, no dobrze, ja tu mam.
A, no to asfalt tylko jest.
No, zaraz będzie samolot startował, Asiu, z lotniska. No.
Kurwy napi.
<laughs>
No.
No to w niedzielę pewnie pojadę, no.
Gdzież do chuja na takim tym?
Ja teraz nogami steruję pewnie, wiesz?
No.
Tym z tyłu.
No.
No, no, tylny.
No,